Właściwie tak było od razu po 1945 roku. Już się po paru latach pisało wtedy, po paru latach od zakończenia wojny, że <clears throat> powszechna szkoła, ruchy ludnościowe ze wsi do miast, przemieszczenia ludnościowe ze wschodu na zachód, na tak zwane ziemie odzyskane, że to wszystko integracji językowej sprzyja. Ale jednocześnie te wszystkie czynniki cywilizacyjno-historyczne, które sprzyjają w tej chwili integracji i stabilności normy gramatycznej, rozchwiały normę stylistyczną. Rok 89, który wyzwolił nas z pęt cenzury, pewnego koturnu stylistycznego. Potocyzacja stylu obowiązującego w mediach jest aż nadto wyraźna. To wszystko, moda na luz, to wszystko sprawiło, że stan świadomości normatywnej, powiadam, odnoszący się do zjawisk stylistycznych, jest jeszcze gorszy niż był. Natomiast na pytanie stawiane mi w Zielonej Górze i w Gorzowie, w Koszalinie i we Wrocławiu, i w Lubinie i w Polkowicach, i w Świdnicy i w Bolesławcu, czy prawdą jest, że my tutaj, na ziemiach zachodnich i północnych, odzyskanych, jak się mówiło po wojnie, mówimy najlepszą polszczyzną? Odpowiadam, tak. Szczególnie tu norma gramatyczna jest stabilna. Szczególnie tu wykształciła się ponadregionalna, właściwie tożsama z językiem standardowym literackim odmiana polszczyzny, taka, która obowiązuje w urzędzie, w kościele, w szkole, w prasie, w radiu i telewizji. I taką polszczyzną mówi dzisiaj mieszkaniec Zielonej Góry, Wrocławia, Polkowic. Tutaj ta integracja gramatyczna naszego społeczeństwa jest najsilniejsza.